siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w obecności co najmniej dwóch tysięcy spędzonych na zamku mieszkańców miast i okolic. Stracono wówczas Kazimierę Grzelak, urodzoną w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, która z Ciechanowem związana była od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Pracowała u wicestarosty Franciszka Trzeciaka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wyszła za mąż za Władysława Grzelaka. Wraz z mężem związana była z ruchem oporu już od samego początku okupacji, wstępując w szeregi Związku Walki Zbrojnej, a potem Armii Krajowej. Na skutek zdrady zostali aresztowani w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Podczas śledztwa w ciechanowskim i płockim więzieniu Gestapo była poddawana ciężkim torturom, ale nikogo nie wydała. Jej mąż przebywał w tym czasie w obozie w Działdowie, potem Oświęcimiu, zmarł w Dachau w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Stracono Zenobię Jelińską, pseudonim Teresa, urodzoną w tysiąc dziewięćset trzecim roku, urzędniczkę starostwa w Przasnyszu. Była członkiem organizacji dywersyjnej K siedem przeszkolonych w twierdzy Modlin jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Następnie kurierem obwodu Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej na trasie Przasnysz-Ciechanów. Prowadziła własną sekcję kobiecą. Aresztowana ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, więziona w Płocku i Działdowie. Stracono Tadeusza Jureckiego, urodzonego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, wychowanka Ciechanowskiego Liceum imienia Zygmunta Krasińskiego. Tadeusz na początku okupacji związał się z ruchem oporu. W Związku Walki Zbrojnej miał stopień podchorążego. Używał pseudonimów Wrona i Klimek. Następnie jako szef łączności Armii Krajowej w Ciechanowie poprzez kurierów i inne zaufane osoby przerzucał prasę, bibułę, ulotki do Warszawy, Płocka i Królewca. Jego, w jego rodzinnym domu w Pszczółkach powielano, przekazywano rozkazy i dokumenty. Jego rodzina dawała schronienie i wyżywienie spalonym konspiracyjnie członkom Armii Krajowej. Podczas leczenia w Otwocku zdradzony przez fałszywego członka Armii Krajowej, agenta Gestapo Franciszka Zielińskiego, pseudonim Włóczęga. Stracono Bolesława Nodzykowskiego, pseudonim Mały, urodzonego w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Był podoficerem trzynastego Pułku Piechoty. Uczestniczył w obronie Pułtuska w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku oraz w ostatniej bitwie żołnierza polskiego pod Kockiem.
Pojmowany brawurowo ucieka, wraca do Pułtuska i jako jeden z głównych organizuje Związek Walki Zbrojnej na terenie miasta. Był inicjatorem pierwszych ekshumacji obrońców Pułtuska, żołnierzy Września pochowanych na polach walki. Organizował akcje pomocowe dla rodzin poległych żołnierzy. Pierwszy komendant Związku Walki Zbrojnej obwodu w Pułtusku. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku przenosi się do powiatu makowskiego, gdzie pracuje na stanowisku szefa wywiadu trzeciego inspektoratu. Tam zostaje aresztowany i dnia siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku powieszony na zamkowym dziedzińcu. Tragiczną postacią tego wydarzenia, a zarazem lokalnym bohaterem staje się również postać Romana Konwerskiego, który swoją patriotyczną postawą, odmawiając pełnienia funkcji kata podczas egzekucji, mówiąc: rodaków swych wieszać nie będę, skazał się na tortury, prawdopodobnie wywózkę do Mauthausen, a tam stracenie. Skazańcy tuż przed powieszeniem wydali jednogłośny okrzyk: Niech żyje Polska! Proszę o uczczenie minutą ciszy ofiar niemieckiego terroru.
Boże Wszechmogący, polecam miłosierdziu Twojemu dusze poległych żołnierzy naszych, którzy oddali swoje życie w obronie drogiej Ojczyzny i którzy przelali krew swoją w obronie nie tylko kraju naszego, ale i w obronie wiary świętej. O Boże, niech, im, niech ich męczeństwo poniesione w obronie wiary i Ojczyzny uwolni ich duszę od mąk czyśćcowych i wyjedna im wieczną nagrodę w niebie. Błagamy Cię o to przez mękę i śmierć Zbawiciela naszego, przez Jego serce najświętsze, przez zasługi i przyczynę Jego niepokalanej Matki oraz świętych patronów i patronek narodu naszego.